Jak wyglądałaby druga wojna światowa okiem twórcy kultowych Peaky Blinders? Oddział dla zuchwałych to utrzymana w punk-rockowym duchu, pełna brawurowej akcji i humoru historia narodzin legendarnej jednostki wojskowej. W serialu śledzimy losy grupy temperamentnych buntowników określających się trzema muszkieterami, którzy nawiązują współpracę z tajnym wywiadem, aby prowadzić wojnę na własnych zasadach. A właściwie to odrzucając wszystkie zasady. W ten sposób powstaje oddział spadochroniarzy, balansując na granicy szaleństwa, przedzierający się na terytorium wroga i niszczący nazistowskie samoloty, zanim zdążą wystartować. A to wszystko w rytm rock'n'rollowych hitów takich zespołów jak AC/DC, The Clash i Deep Purple. Serial ma dynamiczną narrację, błyskotliwe dialogi, pokaźny budżet i przede wszystkim fenomenalnych, wyrazistych bohaterów, którzy błyszczą dzięki charyzmatycznej, gwiazdorskiej obsadzie. W rolach głównych zobaczycie genialnego Connora Swindelsa, znanego m.in. z Sex Education, gwiazdę niedawnych świetnych grzeszników Jacka O'Connella, a także Alfiego Alana, Sofię Boutellę i Dominika Westa.